Witam Was, kochani, serdecznie na dzisiejszym live'ie. Trochę opóźnienia, ale jestem taki chyba okres przedświąteczny, chociaż tak naprawdę ja jeszcze dzisiaj miałam lekcje indywidualne, lekcje grupowe z ósmoklasistami z Akademii Ósmoklasisty. Dzisiaj mówiliśmy o częściach zdania. Miałam też lekcję angielskiego i w końcu dotarłam do Was na live. Sprawdzam dzisiaj Wasze rozprawki. Jeszcze mam kawę bezkofeinową, którą będę popijała. Mam nadzieję, że uda mi się sprawdzić dwie, maksymalnie trzy rozprawki. Jutro zrobię resztę. Zacznę, kochani, od rozprawki Tymka. Później mam rozprawkę Matiego i jeśli zdążę trzecią rozprawkę, to jest Ksawiera rozprawka. Dobrze, kochani, ale jeszcze należy się przedstawić, bo może nie wszyscy mnie znają, kim jestem. Nazywam się Anna Mazurkiewicz i pomagam ambitnym uczniom zdobyć taki wynik na egzaminie ósmoklasisty i na maturze z języka polskiego, żeby mogli dostać się do upragnionej szkoły średniej lub też na wymarzone studia, nawet jeśli mają duże zaległości z polskiego, a robię to poprzez kursy online. Wierzę, że dobrej jakości materiały i przyjazna atmosfera pozwalają zdobyć upragnione wyniki. Kochani, co jeszcze? Jestem doktorem nauk humanistycznych w zakresie językoznawstwa polskiego, a tutaj, jak widzicie, tytuł tej książki Językowy obraz rodziny to moja praca doktorska wydana, którą można kupić w księgarniach internetowych. Była również w Empiku, musiałabym sprawdzić, czy jeszcze w Empiku jest. Zapraszam do wspólnej nauki, do egzaminu ósmoklasisty, czy też do matury. Teraz, kiedy będę sprawdzała rozprawki, będziecie mogli uczyć się ze mną, jakich błędów nie popełniać, ale również zapraszam do kursów ósmoklasisty, pojedynczych opracowań lektur, kursów z gramatyki. Ja teraz szukam Waszych rozprawek, tylko muszę sobie chyba tutaj ustawić, żeby je zobaczyć. Tak, dobrze, to jest <clears throat> ten plik. TM przede mną, TM, sprawdzam, czy wszystko widać. Tak, widać, mogę nawet troszkę powiększyć chyba, żeby było widać lepiej. Tak, teraz będzie Ci lepiej widzieć. Dobrze, rozprawka miała dotyczyć pytania, a raczej stwierdzenia, że można zmienić się na lepsze. Czy jest możliwa zmiana na lepsze? No i teraz TM. Wstęp. Wiele osób uważa, że trudno jest się zmienić, zwłaszcza na starość. Najpierw zastanówmy się, przecinek, czym jest zmiana. Według mnie, to może teraz to, według mnie zmiana, według mnie, aha, jest to, musi być ta powtórka. Według mnie jest to zmiana postępowania wewnętrzna lub zewnętrzna, która nie musi być trudną bądź niemożliwą. I teraz teza. Uważam, że na zmianę w życiu nigdy nie jest za późno i udowodnię to w poniższych argumentach. Dobrze, mamy wstęp, mamy informację, zdanie takie wstępne do słowa klucz i też wyjaśnione to słowo, czym jest zmiana. I TM będzie nam udowadniać w tezie, że na zmianę w życiu nigdy nie jest za późno. Dobrze, pierwszy argument, dobrze, akapit oddzielony akapitem. Warto zauważyć, że zmiana pomaga uniknąć konsekwencji złego postępowania. Przecinek, teraz wprowadzenie lektury, co doskonale widać w lekturze opowieść wigilijna. Jeszcze trzeba tytuł, przepraszam, autora. Czyli tutaj przed przecinkiem opowieść wigilijna Charlesa Dickensa. Pamiętajmy, jak zapisać. Charlesa Dickensa, w której główny bohater Ebenezer Scrooge, dobrze, zapisany bohater Ebenezer Scrooge zostaje nawiedzony przez trzy duchy. Ducha przeszłych, teraźniejszych i przyszłych świąt. To możemy dwukropek zrobić przez trzy duchy, ducha przeszłych, teraźniejszych i przyszłych świąt, można dodać Bożego Narodzenia. Bożego Narodzenia dużymi literami, świąt też możemy, świąt Bożego Narodzenia. Scrooge przed przyjściem duchów był niemiły, przecinek skąpy. Był niemiły, na przykład i skąpy, kropka, dużą literą. Odmówił wpłacić pieniędzy na składkę dla potrzebujących. Ebenezer po wędrówce z duchami zmienił swoje postępowanie diametralnie, przecinek, czyli dał podwyżkę Bobowi, pozwolił mu dosypać węgla do pieca. Scrooge poprawił się, przecinek, wpłacając pieniądze dla potrzebujących i przyszedł do swojego siostrzeńca na obiad świąteczny.
Tak, i teraz Tymek. Jeśli chodzi tutaj, zwróćmy uwagę na powtórzenie, czyli mamy Ebenezer, mamy Scrooge, ale tutaj też mamy Ebenezer, Scrooge, Scrooge. Teraz, w jaki sposób możemy zamienić te słowa? Tutaj na początku jak najbardziej główny bohater, Ebenezer Scrooge, zostaje nawiedzony przez duchy. I teraz na przykład mężczyzna, prawda? To może być mężczyzna, starzec, <clears throat> właściciel kantoru. I tutaj mężczyzna, prawda? Mężczyzna przed przyjściem albo starzec przed przyjściem duchów był niemiły, skąpy, odmówił wpłacić pieniędzy na składkę dla potrzebujących. Jak tutaj weźmiemy na przykład tutaj mężczyzna, tutaj może być właściciel kantoru. Po wędrówce z duchami zmienił swoje postępowanie diametralnie, czyli dał podwyżkę Bobowi, pozwolił mu dosypać węgla do pieca, nawet pozwolił mu kupić nowy piec. Więc ja bym tutaj pozwolił mu dosypać, ja bym tutaj dała tak, po wędrówce z duchami zmienił swoje postępowanie diametralnie, kropka, i tak, dużą literą dał podwyżkę Bobowi, pozwolił mu wymienić piecyk w jego izbie, ale co ważniejsze, Scrooge poprawił się, wpłacając pieniądze dla potrzebujących i przyszedł do swojego siostrzeńca na obiad świąteczny. Tutaj TM, ja bym troszkę uporządkowała to. Jeżeli nie pamiętamy, jak to było chronologicznie, ale moglibyśmy też, że z duchami zmienił swoje postępowanie diametralnie. I teraz tak, wpłacił pieniądze dla potrzebujących. Dwa, odwiedził, może odwiedził swojego siostrzeńca Freda.
I wspólnie spędzili czas podczas świąt. Dalej 3. Podwyższył pensję Bobowi, pozwolił mu wymienić piecyk. I tutaj ja bym jeszcze jako czwartą informację, że pomógł finansowo Bobowi, czyli tutaj opłacił leczenie maleńkiego Tima. Dzięki temu chłopiec przeżył, tak? Bo my wiemy, że duch przyszłych świąt Bożego Narodzenia pokazał śmierć Tima. Więc ta informacja jest bardzo ważna, że maleńki Tim przeżył dzięki Scrooge'owi. I teraz jeszcze TM, zróbmy podsumowanie. Jeszcze dodajmy jedno zdanie, podsumowanie tego akapitu z argumentem, czyli jak widzimy, tutaj mieliśmy, że zmiana pomaga uniknąć konsekwencji złego postępowania. Jak widzimy, Scrooge dzięki przemianie nie został ukarany samotną śmiercią. Mógł cieszyć się, pomagając innym. Dobrze? Wiem. Czyli tutaj musisz zwrócić uwagę, jeszcze podsumować, jakich konsekwencji uniknął Scrooge, że <clears throat> uniknął samotnej śmierci i mógł pomagać ubogim i bliskim, cieszyć się z tej pomocy. <clears throat> Dobrze, zobaczmy teraz drugi argument. Dzięki drugiej, jeszcze wprowadzenie, warto zauważyć, należy dodać, że dzięki drugiej osobie możemy zmienić się na lepsze i bardziej rozumieć i lepiej rozumieć, co w życiu jest ważne. Kropka, dużą literą. Doskonale widać to w lekturze Mały Książę i jeszcze autor.
<clears throat> W której pilot Antoine'a de Saint-Exupéry'ego, czyli Antoine'a de Saint-Exupéry'ego, o tak, Exupéry. I mamy, <clears throat> jeszcze dodajemy po apostrofie ego, w której pilot nie interesuje się małym księciem. O, moje dziecko już wróciło, więc nie wiem, czy to piszę, bo uważa, że naprawa jego samolotu jest najważniejsza, a inne rzeczy to błahostki i że jest to nieważne, czyli że błahostki to wiadomo, że nieważne. W której pilot nie. I tutaj musimy uważać, musimy zmienić czas, bo tutaj cały czas pisałeś w czasie przeszłym, pozwolił, odwiedził, przyszedł, a tutaj pilot nie interesował się małym księciem, bo uważał, że naprawa jego samolotu jest najważniejsza, a inne rzeczy to błahostki. Później pilot dużą literą, później pilot zrozumiał, że relacje międzyludzkie są najważniejsze. Dużą literą zmienił swoje postępowanie, przecinek, czyli zaczął rozumieć świat dzieci, przecinek, między innymi małego księcia. Kropka. Dlatego też po zmianie narysował chłopcu, żeby nie było, prawda, chłopcu, baranka. Po odejściu przyjaciela albo małego księcia, pilot ciężko przeżył po odejściu przyjaciela, a może <clears throat> pilot bardzo przeżył odejście przyjaciela, który musiał umrzeć, by wrócić na swoją planetę. I znowu podsumowanie tutaj. Podsumowanie. Dodamy podsumowanie, że jak widzimy, dzięki małemu księciu, popatrzymy, jaki był argument, że dzięki drugiej osobie możemy zmienić się na lepsze i lepiej rozumieć, co w życiu jest ważne. Jak widzimy, dzięki <clears throat> chłopcu narrator, może dorosły mężczyzna, albo dzięki chłopcu mężczyzna zrozumiał, że w życiu ważne są relacje Że w życiu ważne są relacje i należy o nie dbać. To by było takie podsumowanie. No i masz w zakończeniu: uważam, że podane przeze mnie argumenty dowodzą słuszności stwierdzenia: na zmianę w życiu nigdy nie jest za późno. <clears throat> Teraz, kochani, i zakończenie to jest jedno zdanie. Scrooge, czyli odnosi się do Scrooge'a. Scrooge dzięki przemianie stał się szczęśliwym człowiekiem, natomiast pilot przy pomocy małego księcia zrozumiał, jak ważne są relacje w życiu. Czyli tutaj jedno zdanie musisz odnieść do argumentu ze Scrooge'em. Jedno zdanie, pierwszy argument, tak? Drugie zdanie, drugi argument. Odnosisz się do tego. Takie podsumowanie. Dobrze, kochani. Dzisiaj tak króciutko miałam w planach sprawdzić trzy rozprawki, ale dzisiaj pracuję w domu, bo niestety miałam awarię samochodu. Dajcie mi znać, kto jest. Jutro, kochani, zrobię jeszcze jeden live, żeby sprawdzić resztę wypracowań. Mam nadzieję, że już dotrę do biura. Dajcie znać, kochani, kto jest ze mną na czacie, żebym wiedziała. I TM ma już sprawdzoną rozprawkę, reszta, kochani, jutro, żeby nie było problemu teraz na wizji. Ja jeszcze raz zapraszam do wspólnej nauki tak, o, Olo, dobrze, świetnie, że jesteś, to proszę, wyślij mi do jutra rozprawkę, to mam nadzieję, że jutro sprawdzę. Dzisiaj możesz tutaj na podstawie sprawdzonej rozprawki TM-a poprawić u siebie ewentualnie jakieś błędy, nanieść zmiany. Do zobaczenia jutro. Podam godzinę jutrzejszego live'a. Myślę, że będzie to bliżej godziny 15, ale właśnie w tej tabeli, w której macie linki do live'a, napiszę godzinę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dzisiaj taki krótki live, ale jedna praca już sprawdzona. Do zobaczenia.